Gośćmi Małgorzaty Łaszcz będą Wiktoria Bieliaszyn, Andrzej Bobiński, Dominika Długosz i Roch Kowalski. Loża prasowa dziś o 11:55.
Malaria, szkorbut, jad węża. Cytrynom od dawna przypisywano uzdrawiające moce. Ale i dziś są miejsca, w których ów owoc to zdrowa dawka cudownie słodkiego życia.
Nawet Robert Makłowicz może się skwasić.
Ale ty ciesz się, Dolce Vita. Otwórz konto w Credit Agricole, zyskaj nawet 777 zł słodkiej premii i darmową naprawę telefonu. Credit Agricole, twój bank pełen korzyści.
Czyli z tego ubezpieczenia korzystam teraz i na dłuższą metę.
Tak działa program wsparcia w chorobie od Nationale Nederlanden.
A gdybym obawiała się poważnej choroby?
Wizytę u specjalisty zorganizujemy do 3 dni roboczych. Jeżeli choroba się potwierdzi, wtedy możesz otrzymać do 1 000 000 złotych.
A jeśli zdarzy się coś mniej poważnego?
Leczenie operacyjne lżejszych chorób rozpocznie się w 30 dni. Ty też sprawdź, jak łączymy pomoc finansową i usługi medyczne w ramach programu wsparcia w chorobie od Nationale Nederlanden.
Największa zadyma w Polsce. W lewym narożniku papieros, vape i podgrzewacz, a w prawym narożniku pogromca nikotynowego nałogu. Jeden przeciwko wszystkim, niepokonany Recigar!
Recigar? Nie mamy szans!
Recigar walczy z każdą formą uzależnienia od nikotyny. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Wybierz Recigar. To 14-krotnie większa szansa na rzucenie palenia.
Adamed Expert.
Nowy sezon Królowa Przetrwania. Jutro o 20 w siódemce.
Zbuduj polski żaglowiec, dar młodzieży. Pełen szczegółów, łatwy w montażu model. Z najwyższej jakości materiałów. Numer pierwszy tylko 4,90.
Odprysk na szybie? Teraz jest czas, by to naprawić. Zimowe warunki zwiększają ryzyko pęknięć. Umów się na wizytę, a my naprawimy Twoją szybę w 30 minut. Z Autoglas to proste.
Autoglas naprawia, Autoglas wymienia.
Wyobraź sobie, że to ty, a to twój uciążliwy ból gardła. Właśnie znalazłeś sposób, by się z nim zmierzyć. Rewolucja. Ketoangin. Pierwszy i jedyny spray z ketoprofenem bez recepty. Działa precyzyjnie. Usuwa ból na wiele godzin. Tylko 3 aplikacje na dobę. Ketoangin. Silniejszy niż twój ból gardła. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Adamed. Dla rodziny.
Wywiązaliśmy się z obietnicy.
Lidl najtańszym sklepem spożywczym.
Lidl najtańszy.
Lidl prowadzi. W 2024 roku wielokrotnie udowadnialiśmy, że Lidl jest najtańszy. Potwierdziły to liczne zestawienia koszyka faktu oraz badania ASM SFA.
Mieliśmy najtańszą wyprawkę szkolną, a do tego w całej Polsce takie same ceny.
I niziutkie zehej!
Jednak najlepszym dowodem na to są wasze wybory.
Zakupy robię w Lidlu.
W tym roku ponownie zadbamy o to, aby oferować wam jak najniższe ceny. Zakupy robię w Lidlu.
Ta Tajlandia to